Hmm, jest przerwa, jak super. Teraz sobie usiądę i zjem kanapeczki od mamy. <laughs>
Co? Znów z tym pasztetem? A w dzisiejszym odcinku po przerwie całkowita nowość. Skrzyneczki z Pokemon T C G z dodatku Celebration i Astral Radiance. Bardzo ciekawy produkt, którego jeszcze nie otwieraliśmy, dlatego sprawdźmy, jak sprawują się same te skrzyneczki, które mogą pełnić naprawdę bardzo ciekawą funkcję oraz jakie rzeczy kryją się w środku, bo kryją kilka fajnych rzeczy, w tym fajne promki, na przykład promka z Mimikyu i parę innych rzeczy, dlatego sprawdźmy, co wypadnie nam z boosterków w tej skrzyneczce oraz w tej z Astral Radiance. A może w przyszłości będę je kupować, bo wcześniej omijałem je szerokim łukiem. Ale może okazać się, że dużo na tym traciłem. Jeśli jesteś ciekaw, serdecznie zapraszam do oglądania do samego końca. Ja oczywiście wspomnę tylko o sponsorze tego materiału, jakim jest pokemarket kropka p l. Jeśli jesteście zainteresowani kartami Pokemon, zajrzyjcie do pierwszego linku w opisie właśnie do Pokemarketu, aby móc sobie zakupić karty Pokemon, na przykład z najnowszego dodatku, który jest już dodatkiem ze Scarlet and Violet, albo na przykład jeszcze coś z Crown Zenith. Przejdźmy już do materiału i zobaczmy, co takiego się za tym kryje, za tymi produktami. Let's go! Mamy więc naszą skrzyneczkę z Celebration oraz oczywiście skrzyneczkę Astrala. Od czego zaczniemy? Chyba od Astrala. Celebration jest bardzo ciekawa, dlatego zostawię ją na trochę później. Tutaj już mamy naderwane, dlatego otwórzmy tą skrzyneczkę do końca. I jest nasza skrzyneczka. Otwórzmy więc. Ja jeszcze nie otwierałem nigdy tego produktu. Tutaj jest oczywiście zabezpieczenie, taki klips, żeby móc to otworzyć. O ludziska, tak to się prezentuje. I bum, witają nas trzy promki i moneta. Piękna moneta z dialgą. Oczywiście w swojej origin formie. I są boostery. O, mamy Silver Tempest. A to dobrze. Więc mamy dwa boostery Silver Tempest, dwa, trzy, nie, dwa Astral Radiance i jeden Fusion Strike. Ciekawe. I tutaj kodzik. Ale to nie koniec ciekawostek z tej skrzyneczki. Możemy wejść głębiej. Tu jest pierwsza z tych rzeczy. Co to jest? <gasps> Ludziska, to są naklejki. Najprawdziwsze naklejki. I to chyba w dwóch sztukach. Mamy Palkię, mamy Dialgę w dwóch sztukach oraz dwa, trzy z hisuańskimi Pokemonami. Trzy takie. Wow! I co to? I to już nie są naklejki. Ciekawy produkt. Książeczka. O, <gasps> patrzcie. To jest zeszyt. To jest po prostu zeszyt do pisania. Czyli można powiedzieć, to jest taka skrzyneczka trochę szkolna. To jest chyba album.
Widać, wybaczcie tutaj za moje paznokcie, że są niedorobione. Pomalowałem je po prostu na imprezę i farba zeszła. I jest, czyli tak, czyli to jest taki mini album, gdzie po prostu można sobie pochować jakieś karcioszki. Nie spodziewałem się tych gadżetów. Jak dla mnie super sprawa. Można mieć naklejki, które można sobie ponaklejać na przykład na zeszyt albo na case'a na telefon. Jest wiele możliwości. A dodatkowo jest trochę boosterów, fajne promki, monetka, to pakiecik naprawdę zacny, a przede wszystkim mamy taką skrzyneczkę, z której jak wyjmiemy ten plastik, to zostaje nam naprawdę masywna skrzynka, która, nie wiem jak wam, mi się najbardziej kojarzy z amerykańskimi skrzyneczkami na drugie śniadanie. Gdybym chodził do szkoły, to bym dokładnie miał takie zastosowanie tego, takiej skrzyneczki. A tak to wykorzystam ją, żeby trzymać w niej karty, na przykład powtóreczki czy coś. Jeszcze pokażę oczywiście z bliska monetkę, karta Sneaslera hisuańskiego, Voltorba, mają holopromki i hisuańskiego Growlithe'a. Piękne. No to co? Polećmy z boosterkami. Dobra, zaczynamy. Tutaj nie będę robić żadnych specjalnych cięć, z tego powodu, że chciałbym z wami porozmawiać przede wszystkim, wybaczcie za brak materiału w tamtym tygodniu, ale tak jak pisałem na karcie społeczność, rozwaliła mnie przepotwornie choroba niezidentyfikowana skamielina jako Reverse Holo. Ostatnia karta, Rapidash, nic ciekawego. Kolejny Astral. Opa. Tak to czasem bywa. Jest mi niestety bardzo, jest mi naprawdę bardzo przykro z tego powodu, bo przerwaliśmy naprawdę wspaniałą passę nagrywkową, ale mam nadzieję, że nadrobię, a niedługo pojawiają się naprawdę fajne produkty, więc subskrybujcie. Togetis jako Reverse Holo, ładna karciocha, niestety nie grana. Ostatnia karta, Hisuański Arcanine, czyli mamy do Growlithe'a karciochę. Fusion Strike. Okej, walcząca Gliscor, ciekawe. O, jest Simisear z tym swoim artem. No, znowu jak otwieram karty z Fusion Strike, nie wiem, czy kiedyś mówiłem na jakimś innym odcinku. A, bo ja to y, przy otwieraniu U P C Charizarda U P C y, zwróciłem uwagę na to, że karty w Fusionie są troszkę inne, takie bardziej błyszczące i dlatego myślałem, że to są jakieś podróby, albo jest coś z nimi nie tak. Tak na przyszłość, w razie czego nie martwcie się, jeśli wydaje wam się, że karty z Fusion Strike'a są jakieś dziwne. One takie są. Reverse Holo Vulpix, ostatnia karta. O, mamy holo, przynajmniej. Dragapult. Niestety nic ciekawego, ale to może dobrze, bo skoro z trzech boosterów nie wypadło nam nic ciekawego, to teraz coś na pewno musi wejść, a zostały nam Silver Tempest, więc otwierajmy.
Jak tam u was sytuacja? Wszystko dobrze? Wszyscy zdrowi? Słyszałem, że niestety po prostu jest taki sezon na bycie chorym. Stety, niestety. Co tu poradzić? Tak trzeba jakoś żyć, dlatego bierzcie witaminkę D. Zakładajcie czapki, mimo tego, że nie jest zbyt ciepło, ale nawet jak się zrobi cieplej, pamiętajcie, by się ubierać ciepło i dbać o odporność. Stonjourner jako Reverse Holo, ostatnia karciocha. Regidrago V-Star! Tak! Mega fajna karta. Do grywalnego deku, może nie mega świetnego deku, ale grywalnego deku i Wistarek. Fajny Wistarek, a ja mam Regidrago V, chyba nawet w dwóch sztukach. Czyli jednak, jednak, jednak Silver Tempest chce nam coś dać. Ogromnie się cieszę z takiego trafu. A został nam jeszcze jeden booster. Opa, dobra. I możemy lecieć dalej. Bardzo się cieszę w ogóle, że mogłem wrócić tutaj na kanał. Jeszcze tak w ogóle, w tym tygodniu, w tym, w ten weekend było Animatsuri. Fajny evencik oraz turniej Pokemon. Nie brałem w nim udziału, co prawda, ale byłem na miejscu. Pospotykałem się z ludźmi, wymieniłem się kartami, ale o tym może opowiem później, bo mamy Brandona. I ostatnia karciocha? <gasps> Reniuklus, Reniusis, jakby to powiedział Dominik, ale to jest chyba Reniklus. Jest to jeden z moich ulubionych Pokemonów, a nie wiem, jak się wymawia. Tak, wiem. Niestety, jeden fajny drop na taką skrzyneczkę to trochę mało, ale ja czasem mam po prostu pecha do takich małych produktów. Dlatego sprawdźmy, co w takim wypadku kryje się w tej skrzyneczce. No to kolejna skrzyneczka, też tutaj delikatnie nożyczkami, żeby nie uszkodzić tylko, bo będzie później taka brzydka porysowana, czemu to ma takie być, a przecież ona jest po to, żeby się pokazywać, żeby sobie coś tutaj sadzić i wozić się na dzielni. Skrzyneczka z Celebration wydaje mi się fajniejsza, przynajmniej z tego powodu, że grafika jest bardziej uroczysta, bardziej neutralna. Tutaj pokażę wam, jak to wygląda. Jest ona po prostu bardzo estetyczna. Design świetny i dużo bardziej mi się na przykład taki podoba i z taką skrzyneczką na pewno bym się chciał wozić. Sprawdźmy, jak wygląda tutaj. Czy ta skrzyneczka również tak wygląda? Okej, tutaj jest to w drugą stronę, więc pozwólcie mi, że obrócę, żeby było dobrze. I mamy nasze promeczki i mamy przede wszystkim monetę. Ale zaraz z bliska pokażę wam wszystkie te promeczki, więc mamy monetkę, która również jest rewelacyjna, ale szkoda, że duża, bo jednak te mniejsze są wygodniejsze, ale ta duża przynajmniej będzie bardziej zwracać na siebie uwagę w kolekcji promki. Więc mamy Hydreigona C, level sześćdziesiąty pierwszy. Niestety nie do końca wiem, które to są dodatki. Mamy Light Toxtricity. Piękna graficzka. Naprawdę cudny, ale to, co jest najważniejsze, to promeczka z Mimikyu. Och, jakie to jest piękne. No widzę, że tutaj centering boli strasznie. I w ogóle tutaj ciekawostka, mamy inne obramówki. Tutaj mamy błyszczące złote. I nawet jest na nich holo. Naprawdę cudna karta i w ogóle ciekawe, bo jest to karta wodna. Jest to Mimikyu wodny.
To jest nawiązanie do terastalizacji. Oni już wtedy, kiedy zrobili tą kartę, już dawno wiedzieli o tym, że będzie terastalizacja, bo tutaj jest kryształ wodny i Mimikyu nie ma typu wodnego, a tutaj ma tryb wodny, to wszystko jest to. Wszystkie rzeczy zaczynają się łączyć w całość. Dobra, już przestaję szaleć. I teraz wracamy do naszej skrzyneczki, której możemy znaleźć Battle Stylesa. O, i Vivid Voltage. Szkoda, że nie Evolving Skies. I Celebration. Ile mamy tutaj boosterków Celebration? Łocie, panie. sześć boosterków z Celebration. Szansa na trafienie jakiegoś super dropa gigantyczna. Mega się cieszę. Oczywiście, jeśli jesteście zainteresowani kartami Pokemon, to pamiętajcie o Pokemarkecie. Ja tutaj wyciągnę kolejne rzeczy, żeby sprawdzić, jak wygląda ta skrzyneczka i czy jest podobna. Chyba jest, bo na pierwszy rzut oka mamy naklejki. O, ej, kurde! Mamy piękne naklejki z Train On, właśnie z Celebration. Tutaj takie piękne ogony Pikachu. O, cudo. Kurczę, dlaczego nikt mi wcześniej nie powiedział, że te produkty mają naklejki? Szkoda, dobra. Ej, to się cieszę, że coś takiego mamy. I... I tutaj jest co innego. Zobaczcie Państwo. Tam mieliśmy zeszycik, a tutaj mamy takie kartki. Te naklejki, taki zeszycik. Świetne. Ej, te boksy są naprawdę fajne. I już widzę, co jest ostatnie. Tem, tere, tam. Ho, ho, ho. Mały segregator. Oczywiście tutaj mały disclaimer, uważajcie, jeśli chodzi o trzymanie jakichś takich naprawdę drogocennych kart w małych segregatorach, bo mogą się zniszczyć. Przez to, że to jest po prostu folijka, która jest tutaj przyłożona, to potencjalnie karta długo trzymana w czymś takim mogłaby się nieprzyjemnie zagiąć. Dlatego miejcie to na uwadze. Fajnie jest mieć na przykład jakieś takie zwykłe karcioszki, na przykład ja swojego Reniukla holo mógłbym tutaj schować, albo na przykład trzymać tutaj właśnie wszystkie jakieś takie komony, ale żeby trzymać tutaj jakieś drogie, rzadkie karty i to długo, nie polecam. Na samym końcu jest taka tutaj kartka z informacjami na temat każdej z tych promek. Na przykład to, że ten Light Toxtricity jest jakby nawiązaniem do Neo Destiny, które przyniosły na świat Light Pokemony, które są przeciwieństwem Dark Pokemonów. A widzicie, a ten Mimikyu to jest X-Delta Species, czyli jest to po prostu seria Delta Pokemonów, w których na przykład można było znaleźć takie karty jak Pikachu z metalowym typem. Ciekawe. I ten ostatni, czyli właśnie Hydreigon C, nawiązaniem do Pokemonów S P. I widać były tutaj też takie Pokemony właśnie C, na przykład jednym z takich przykładów poza Hydreigonem był Garchomp. Fajnie. Mamy naklejki, mamy karteczki, fajne ciekawostki, promki, piękny coin, no i oczywiście skrzyneczka. Naprawdę cudna skrzyneczka.
Podoba mi się ten głaz. To naprawdę ładny.
Skrzyneczka. Pierdzielę od rzeczy, dlatego przejdźmy już do otwierania. Zaczynamy od Battle Stylesa.
Let's go. Dark Energia, oczywiście stara jeszcze, bez tego paseczka błyszczącego, Tool Jammer, wszystko spoczko. Kurczę, jak ja nie pamiętam tych starych dodatków, szczególnie że Battle Styles jeszcze wchodzi do standardu po rotacji. Fajnie, to jest akurat jedna z fajnych informacji, czyli możemy tutaj trafić kartę, którą będziemy mogli jeszcze grać przez rok. Murkrow i Murkrow, czyżby to zapowiedź dobrej karciochy? Pum, pum, pum. Niestety, Conkeldurr. Nic ciekawego. Vivid Voltage może nas czymś uraczy. Siup. Trawiasta energia, piękny teleskop, ale niestety już Vivid Voltage wypada, więc tutaj nie ma co się cieszyć, bo ma oznaczenie D na karcie. Tutaj czekajcie, pokażę wam z bliska. Tutaj na karcie jest literka D. Nie do końca wiem jeszcze kiedy, ale pojawi się rotacja, w której zostanie wywalony. Wszystkie karty z oznaczeniem D i zostaną te z E i chyba F. Ot taka ciekawostka dla tych, którzy nie ogarniają zbyt dobrze rotacji. Amazing! Zamazenta! Pererery. Trafiliśmy piękną karciochę. Nie jest to Rayquaza, więc nie jest to zbyt grywalne, bo tylko aktualnie Rayquaza w Lost Boxie gra. Ostatnia karta. Garbodor. Jako ostatnia karta. Nic ciekawego. O Jezus, ludziska, pamiętacie, jak przekłada się Celebration? Ja nie pamiętam, bo to są cztery karty. Lugia, Palkia i Yveltal, grywalny. Tak w ogóle? <gasps> Flying Pikachu! Tak! Ej, ja w ogóle zapomniałem, że przecież są tutaj piękne Pikachu, które trzeba uzbierać do kolekcji. Będę jeszcze polował w takim wypadku na Surfing Pikachu V i V Max. No i Flying Pikachu V Max. Fajnie, zapomniałem o tym, więc wiem, na co chciałbym polować do swojej kolekcji. Dobrze, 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 wszystko jest. Jest Kyogre. Ho! O, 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 o. Here comes Team Rocket. Karta. Wow! Kolejna karciocha do kolekcji, której z Celebration nie miałem. Ostatnia karciocha Professor's Research. Oczywiście z profesorem Oakiem. Fajny jest Celebration. I lecimy. Oczywiście Ho-Oh, Kosmoem, tutaj nic ciekawego. O tak. Groudon. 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 A to jest fajne, że trafiliśmy Groudona, bo teraz w Pokémon Go, nie wiem, czy wiecie, możemy trafić na y, Primale. Mega fajnie, że trafiliśmy Team Magma Groudona. Ostatnia karciocha. I jeszcze Mew. I to jeszcze grywalny Mew. Siu, siu, siu. Można na nim budować deck właśnie na tych Mew. Jest tak zwany silnik na Mew. Tak to się, tak, tak to się mówi w tej nomenklaturze karciarzy. <laughs> Super. Ludziska. Nie chcę zapeszać, ale może będzie cudownie. Mamy Reshirama, Kyogre'a, Zekroma i... <laughs> Tak! Co za piękny dodatek! Co za piękne karciochy! Mamy surfującego Pikachu V Max do kolekcji, do albumu z kartami Pikachu. Naprawdę super, cieszę się. Zapomniałem, że ja muszę uzbierać resztę kart z Celebration, jeśli chodzi o te Pikachu. Nie wszystkie karty mnie interesują z Celebration. Wiem, że są więcej, mniej warte, dlatego też się nie mogę doczekać na zestaw z Pikachu z Crown Zenith, który aktualnie już prawie chyba każdy otworzył. Ja na niego czekam, jeszcze go nie dostałem, ale przyjdzie, a jest na Pokemarkecie, więc serdecznie zapraszam. Ja również właśnie dostanę od Pokemarketu, więc się nie mogę doczekać. Tutaj taki mały spoiler, ale mogliście się spodziewać, że akurat ja na kanale na pewno otworzyłbym tego Pikacza. I mamy kolejnego Mew. Ten, ten, ten. Fajnie, to jest ostatnia karta. O, nie zwróciłem nawet uwagi, że przełożyłem już tyle kart. I ostatni booster. To jeszcze mogę wam opowiedzieć w czasie otwierania na temat Animatsuri. Fajnie było. Niestety nie mam, niczego nie nagrałem, bo byłem jeszcze w trakcie wychodzenia z choroby, dlatego tam się już nie przemęczałem. Przyszedłem po prostu w maseczce, oczywiście, żeby nikogo nie zarazić. Odpowiedzialnie. Wam też polecam, jeśli jesteście chorzy gdzieś w miejscu publicznym, lepiej mieć założoną maskę, żeby nie kasłać na innych, ich nie zarażać, szczególnie w takich miejscach jak komunikacja miejska, u lekarza, w sklepie spożywczym, w razie czego. Mieliśmy fajne pokazy, jakby to było pod szyldu Animatsuri, ale był to taki mały Azja Market, gdzie wystawiały się kilka sklepów, czy to z pop-upami, czy to właśnie z kartami Pokemon, a dodatkowo były jakieś tam występy muzyki japońskiej, czy właśnie japońskich sztuk walki. Mamy Zekroma, no i był oczywiście pojedynek kart Pokemon, który też jest japoński, więc wszystko w klimacie. Dobra, Zekrom jako ten i ostatnia karciocha. Stety, niestety jest to powtóreczka, bo mamy dwa Flying Pikachu. Trochę szkoda, niemniej może dobrze, szczególnie, że jest deck na latające Pikacze, więc może dobrze, może złożę. Jak Lugia i Palkia będą trochę swawolne, to w razie czego wyskoczę z takim deckiem, albo w razie czego będę mieć jedną karciochę, żeby wymienić na Surfing Pikachu. Zawsze lepiej mieć dwie niż jedną, bo można się wymienić z kimś, kto takiej karty nie ma. Więc będziemy kończyć. Dziękuję wam serdecznie i przepraszam za opóźnienia. Oczywiście pamiętajcie o Pokemarkecie. Jeśli chcecie kupić jakieś karty Pokemon, wchodźcie do linku w opisie. Tutaj taki mały spoiler. Szykujcie się na jeden materiał, w którym wystąpiłem gościnnie. Tutaj nic więcej nie będę mówić, ale pilnujcie karty społeczność. Wstawię wam informację na temat tego małego crossa z pewnym youtuberem, który nie wleci na ten kanał, tylko do niego na kanał, ale o tym będę jeszcze informował. Więc jeśli nie znudziła was moja gadka i moja twarz, to będziecie mogli sobie jeszcze w ciągu tygodnia zobaczyć kolejny materiał, w którym jestem. A ja wam już serdecznie dziękuję i ja się będę z wami żegnał. Do zobaczenia na shortsach i już regularnie w następny piątek. Cześć!